Ja sobie przypominam taką rozmowę sprzed lat, nie wiem, czy pan prezes pamięta, o sensie... No, spokojnie, spokojnie. Nie wiem, czy będzie kontynuacja. Będzie kontynuacja o sensie życia. Panowie wtedy rozmawiali, a dzisiaj?
To znaczy, witam, dobry wieczór, wasza wysokość.
A, proszę pana, to pan...
Pan prezes...
To pan żyje? Ja słyszałem, że był pan w ramach wymiany kulturalnej zaproszony na wyspę Utoja i myślałem, że pan już tam...
To znaczy, wie pan, ja dzisiaj przychodzę z diagnozą, ponieważ ja mam... Z diagnozą. Ja mam przyjaciół, normalnie tak samo jak pan, koliberalnych, tak? I oni mówią tak, ja jestem koliberalny, ale nigdy nie zagłosuję na partię Korwina-Mikke, bo nie utożsamiam się z nienawiścią do niepełnosprawnych, nie mówię, że za Hitlera było lepiej, nie dyskryminuję kobiet, nie uważam, że lekka pedofilia jest normalna, gdyż przygotowuje dziewczynki do dojrzałości seksualnej. No i dlatego na pana nie głosują. Więc dzisiaj chciałem panu powiedzieć, troszkę lżej, bo można z koliberami rozmawiać, sam niejednokrotnie to czynię. Pan woli wino, ja inne trunki i wtedy dochodzimy nawet do konsensusu, więc może nawet kiedyś, panie no, królu,
Proszę pana kochanego, no.
Już? Już, tak?
już kochany, idziemy w dobrym kierunku.
Proszę pana kochanego. Jeżeli pan mi wkładał w usta, że za Hitlera było lepiej, to pan po prostu kłamie. Nic takiego nigdy nie powiedziałem. Powiedziałem tylko, że za Hitlera były niższe podatki. To jest święta prawda. I to świadczy o tym, jakim okropnym ustroju żyjemy teraz, szanowny panie, prawda? No tak, no bo jeżeli w tej chwili podatki są wyższe niż za Hitlera, to znaczy, że ten ustrój jest okropny. On ma krata...
Ale to znaczy, że lepszy ustrój był za Hitlera? Bo ja nie rozumiem.
Nie, że był lepszy, podatki były niższe za Hitlera. I tylko tyle powiedziałem dokładnie, to jest prawda, więc nie ma o czym mówić. Jeżeli w tej chwili obecny reżim nakłada na mnie podatki wyższe niż Adolf Hitler nakładał na mojego ojca, to to nie świadczy dobrze o tym ustroju, prawda?
Ale dobrze, tylko jeszcze jedna rzecz. Wie pan, że najwyższe podatki w Europie są w Holandii i w Danii, tak? Najniższe tymczasem są w Bułgarii i na Litwie. Gdzie pan woli żyć? W Holandii i Danii, na ich poziomie, że tak powiem, życia gospodarki, prawda, wolności gospodarczej, czy woli pan być w Bułgarii i na Litwie?
Z całą pewnością w Bułgarii i na Litwie. Szanowny panie,
No to niech pan jedzie, błagam.
ja mam dla pana propozycję, żeby pan wyjechał do Danii i Holandii, a właśnie słyszałem, że pan był na tej wyspie Utoja.
Ja dwóch panów jeszcze proszę o 20...
Nie rozumiem.
Tam był taki Breivik sobie strzelał na tej wyspie.
Dla pana to jest jakiś autorytet, rozumiem?
Ja widzę, że to jest dobry moment. Panowie, panowie, panowie. Dobrze, możecie się wysyłać po programie. 20 minut jeszcze proszę zostać w programie i podyskutować.